Kuba, przegrywam dzisiaj ze Świtem 0-1 i trochę szkoda, bo po tych dwóch meczach wygranych można było mieć nadzieję, że tą serię przedłużymy. Tak się nie stało. Dlaczego?
Znaczy, wiadomo, przede wszystkim no, to jest trzeci mecz, można powiedzieć, w ciągu tygodnia, no, ale już było po prostu widać dzisiaj po prostu zmęczenie po chłopakach, no bo jednak trzeci mecz w tygodniu rozgrywać, no to jest ciężko, gdzie z Pelikanem naprawdę mocno dosyć, no mecz był bardzo ciężki dla nas, to samo w Radomiu, też bardzo ciężki mecz dla nas. No krótki jednak ten czas dojścia do w pełni sił. No i jakby to też nie możemy się jakby tym usprawiedliwiać, no. Po prostu też nie dopisało szczęście. Bramkarz Świtu popisał się paroma ładnymi interwencjami. No i tyle mogę powiedzieć na ten temat.
Ale ty też zagrałeś dobry mecz, bo dzięki twoim interwencjom, zwłaszcza w drugiej połowie, wciąż utrzymywaliśmy się przy grze.
No, zrobiłem to, co do mnie po prostu należy. Szkoda, że nie udało się w pierwszej połowie jednak obronić tej sytuacji, no, gdzie Świt strzelił gola, bo naprawdę no, tam zabrakło centymetra dwóch może i bym tą piłkę wygarnął, no ale taka jest piłka. W piątek jedziemy do Wikielca wygrać ten mecz. No i
No właśnie, dwa mecze zostały do końca. Ty sobie zakładasz jakiś cel minimum na to spotkanie piątkowe z Wikielcem i domowe z Wisłą 2 Płock?
znaczy wiadomo, naszym celem jest w tych meczach po prostu wygrać. No i fajnie byłoby też, jakbym zachował 10. czyste konto w sezonie, naprawdę. To byłoby takie fajne podsumowanie tego sezonu, gdzie myśleliśmy, że będzie lepszy, no ale chociaż tyle. Jak uda mi się zdobyć to 10. czyste konto, to naprawdę będę bardzo zadowolony. Ale mówię, przede wszystkim główny cel to jest wygrać najbliższe dwa mecze.
Trenerze, kończymy dzisiejsze spotkanie bez zdobyczy punktowej i troszeczkę szkoda, bo po tych dwóch meczach, przyznam szczerze, narobiliśmy sobie troszeczkę apetytu, że ta końcówka sezonu będzie już bez porażki. Tak się nie stało. Proszę o podsumowanie tego spotkania.
Też tak myśleliśmy, że w dzisiejszym meczu zdobędziemy komplet punktów i gdzieś podtrzymamy tą dobrą pasę ostatnich dwóch meczy.
Niestety tak się nie wydarzyło. Na pewno bardzo słaba pierwsza połowa i to sobie trzeba powiedzieć wprost, że nie byliśmy ani intensywni, nie potrafiliśmy utrzymać piłki, bardzo dużo niewymuszonych strat, napędzaliśmy tym przeciwnika i tak naprawdę do przerwy to powinno być 0-2 a tak przeciwnik dał nam tlen, mieliśmy swoje sytuacje w drugiej połowie, nie udało się odrobić strat i tego bardzo żałujemy.
Na ile wpływ na dzisiejszy wynik miało zmęczenie intensywną końcówką sezonu, a na ile może takim trochę rozkojarzeniem, że po tych dwóch meczach już nam właściwie nic złego w tabeli stać się nie może?
Myślę, że rozkojarzenie nie. Widzimy dobrze, że ten, kto obserwuje od początku rundy rewanżowej, jaką ilością zawodników gramy i były dzisiaj momenty, że przeciwnik był szybszy i gdzieś wygrywał te drugie piłki stykowe, więc ja tutaj nie upatrywałbym akurat, że byliśmy rozkojarzeni i zachłysnęliśmy się dwoma zwycięstwami, bo ten zespół bardzo, bardzo chciał wygrać ten mecz i też to widać w szatni rozczarowanie u zawodników i tutaj nie szedłbym w tym kierunku.
To co w takim razie usłyszeli zawodnicy tuż po zejściu do szatni ze strony trenera?
No, powiedziałem, podziękowałem, że walczyliśmy do końca i trzeba się zregenerować, bo w piątek kolejny mecz i trzeba zrobić wszystko, żeby zdobyć jeszcze do końca, jest do zdobycia 6 punktów i możemy zakończyć z dobrą ilością punktów na sam koniec i godnie się pożegnać z tą ligą, z kibicami, którzy nas bardzo mocno cały czas wspierają, więc zostały dwa mecze, musimy zacisnąć zęby i wycisnąć jeszcze maksa.